Nie podoba mi się, jak funkcjonuje, a raczej nie funkcjonuje na korzyść klientów system finansowy, czyli bankowy. Nie liczę i myślę, że nikt z nas nie liczy na bezpieczną i wysoką emeryturę z ZUS-u, dlatego trzeba wziąć sprawy w własne ręce. Witam serdecznie na kanale Twoje Złote 5 Minut. Jest to seria krótkich, lecz wartościowych filmów, które mają na celu budować świadomość i edukować w takich dziedzinach jak historia, finanse czy szeroko pojęty rozwój. Zanim przejdziemy do całej wizji tego cyklu, opowiem krótko kilka rzeczy o sobie. Jak to na początku każdej znajomości, warto się przedstawić i poznać trochę lepiej. Nazywam się Kamil Nuszkowski i odkąd pamiętam, od czasów szkoły średniej zajmuję się sprzedażą i marketingiem. Poprzez branżę telekomunikacyjną, bankowość, kryptowaluty, network marketing dotarłem do branży metali szlachetnych, gdzie zostaję na długie, długie lata, ponieważ tutaj mam pełną pewność do produktów i surowców, do których mam dostęp. Prywatnie moją pasją jest muzyka, jestem perkusistą z ukończoną szkołą muzyczną pierwszego stopnia, a jeśli chodzi o to, co najważniejsze, czyli o rodzinę, gdzie moją właśnie największą motywacją jest moja żona Ola i malutka córeczka Oliwia. Kontynuując, podstawowe wartości, które będą się przejawiać w moich filmach, to właśnie rodzina i bezpieczeństwo, w tym również finansowe. Będę przekazywał informacje, myślę, że niezbędne do prawidłowego i zadowalającego funkcjonowania w XXI wieku. Myślę, że każdemu z nas zależy na spokoju i przede wszystkim spokojnej przyszłości, jeśli chodzi o późniejsze lata naszego życia. Cel jest taki, żeby po prostu wykorzystać moją działalność i z dobrą intencją pomagać Państwu, czyli moim odbiorcom. Kolejna sprawa, czyli to, od czego ja tutaj w ogóle jestem. Moją rolą jest przede wszystkim edukować i budować świadomość w stosunku do tego, co się dzieje na świecie, w związku między innymi również z panującym kryzysem. Będę tutaj przekazywał informacje, które nie są poruszane w telewizji, również nie są też poruszane w szkołach czy na uczelniach, czyli po prostu w trakcie edukacji standardowej. Cel jest prosty. Ludzie dzięki mnie mają po prostu się bogacić również o wiedzę, o moje doświadczenia, docelowo też budując rezerwy w fizycznych metalach szlachetnych, bogacić się w dosłownym tego słowa znaczeniu. Na moim kanale będę przedstawiał fakty na temat fizycznego złota i srebra, fakty historyczne, przede wszystkim w oparciu o wiedzę ekspertów i książki. Będę pokazywał przykłady, że rzeczywiście w dzisiejszych czasach złoto i srebro, które znamy od tysięcy lat, jak najbardziej ma zastosowanie. Dlatego z chęcią zapraszam, z przyjemnością zapraszam, bo będą to rzeczywiście bardzo krótkie filmy. Zaczynam ten cykl, ponieważ jestem wrogiem oszczędzania wszystkich pieniędzy w skarpetę. Nie podoba mi się, jak funkcjonuje, a raczej nie funkcjonuje na korzyść klientów system finansowy, czyli bankowy. Nie liczę i myślę, że nikt z nas nie liczy na bezpieczną i wysoką emeryturę z ZUS-u, dlatego trzeba wziąć sprawy w własne ręce, krótko mówiąc. Mam rzeczywiście w rękach rozwiązanie na niewypłacalność z ZUS-u, gdzie jestem w stanie pokazać moim odbiorcom strategię skutecznego i bezpiecznego oszczędzania pieniędzy w metalach szlachetnych. Co najważniejsze, krótko mówiąc, w ten sposób każdy może zbudować swoją prywatną emeryturę i nie martwić się, czy ktoś za mnie wykona tą pracę, którą tak naprawdę wykonujemy przez całe życie. Dam też wiedzę do właśnie przydatną do budowania tej świadomości w sferze fizycznej ekonomii. Kończąc ten krótki film, moim celem jest wykorzystywać wiedzę, którą ja już sam zdobyłem dzięki książkom, szkoleniom, a także doświadczeniu życiowemu, przekazywać to Wam w krótkich filmach, specjalnie krótkich filmach, bo wiadomo, każdy ma teraz dużo pracy, a mało czasu i w ten sposób pomagać innym w drodze do budowania swoich rezerw, swojego fizycznego ubezpieczenia, po prostu pomóc w dążeniu do własnych celów. Do zobaczenia w kolejnym filmie, który już będzie z konkretnym tematem.